Ty mówisz czuwaj?
Chyba tak. <laughs> Czuwaj!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy ustalaliśmy datę nagrania tych rekolekcji, jeszcze nie wiedzieliśmy, co będzie ich myślą przewodnią. Jedyny termin, który nam obojgu pasował, to był dwudziestego trzeciego lutego. Dopiero później zorientowaliśmy się, że to rocznica męczeńskiej śmierci patrona harcerstwa, błogosławionego księdza podharcmistrza Stefana Wincentego Frelichowskiego, powszechnie zwanego przez harcerzy Druhem Wickiem. Do tego nagrania miały być w Toruniu, gdzie służył nasz patron i gdzie dzisiaj znajdują się jego relikwie. Pomyśleliśmy, że to znak i trzeba dać się jemu poprowadzić.
Błogosławiony ksiądz podharcmistrz Frelichowski może być wzorem dla harcerek i harcerzy oraz inspiracją w służbie instruktorek i instruktorów. Dziś na początku posłuchajcie krótkiego życiorysu, a w kolejnych tygodniach będziemy odkrywać wskazówki od druha Wicka.
Stefan Wincenty Frelichowski urodził się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Chełmży. Tam w wieku dziewięciu lat został ministrantem, a mając lat czternaście wstąpił do harcerstwa i sodalicji mariańskiej. Był najpierw zastępowym, potem drużynowym w dwudziestej czwartej Pomorskiej Drużynie Harcerskiej imienia Zawiszy Czarnego. Te dwie organizacje w znacznym stopniu uformowały przyszłe życie Stefana. Po maturze wstąpił do seminarium duchownego w Pelplinie, ale cały czas udzielał się w harcerstwie.
A na rok przed wybuchem drugiej wojny światowej został wikariuszem w Toruniu, a także kapelanem chorągwi pomorskiej Z H P. Na samym początku wojny, we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ksiądz Frelichowski został uwięziony razem z innymi toruńskimi księżmi. Był on dla władz niemieckich szczególnie podejrzany ze względu na swoje zaangażowanie w ruchu harcerskim.
Przebywał w obozach koncentracyjnych, najpierw Stutthof, Grensdorf, Sachsenhausen, aż w końcu w Dachau. Podejmował tam konspiracyjne działania. W Dachau nawet zgłosił się do służby w baraku dla chorych na tyfus. Zachęcił do tego nawet trzydziestu dwóch innych kapłanów.
Zaraził się tą chorobą i zmarł dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, dwa miesiące przed wyzwoleniem obozu. Jego postawa zadziwiała nawet gestapowców, co wyraziło się w pewnej formie szacunku wobec jego zwłok, ale o tym w innym rozważaniu.
Został beatyfikowany przez świętego Jana Pawła drugiego w Toruniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wtedy papież powiedział: Zwracam się do całej rodziny polskich harcerzy, z którą nowy błogosławiony był głęboko związany. Niech stanie się dla was patronem, nauczycielem szlachetności i orędownikiem pokoju i pojednania.